Państwa, punkt siódmy. Zaopiniowanie projektu uchwały zmieniającej uchwałę Rady Miasta z dnia 1 września 2010 roku w sprawie ustalenia planu sieci oraz granic obwodów publicznych szkół podstawowych i gimnazjów prowadzonych przez gminę Kędzierzyn-Koźle. Czy w tej sprawie chce ktoś zabrać głos? To jest pochodna poprzednich decyzji, ale dla formalności pytam. Nie widzę. Kto z Państwa jest za pozytywnym zaopiniowaniem tego projektu, zechce podnieść rękę do góry. Dziękuję. Dwie osoby. Kto jest przeciwny? Jedna. Kto się wstrzymał? Cztery osoby. Dziękuję bardzo.